Szczęśliwego Nowego Roku życzę Wam ja, Ania Szłapak, po długiej przerwie w kolejnym nagraniu edycji konkursu krajoznawczego Zgadnij, gdzie to jest. Dziś, gdy my, kresowiacy, przebywamy w okresie świąt bożonarodzeniowych, a prawosławni i grekokatolicy przygotowują do Wigilii, nasze Kresy przeżywają bardzo ważne wydarzenie. Transformację postsowieckiej republiki w europejskie państwo z poszanowaniem tradycji, kultury, języka i religii nacjonalnych mniejszości, które go zamieszkują. 16. edycja naszego konkursu jest związana z miejscowością Podole, Niemirów, a raczej konkretnie z Pałacem Marii Potockiej, który znajduje się na tym zdjęciu. Za pomoc legionistom polskim potomkini Potockich wraz ze swoją córką zapłaciła życiem. Bolszewicy po wymordowaniu Polaków zrobili w pałacu sanatorium, które funkcjonuje do dziś, ale piękna architektura tego zabytku, a jeszcze piękniejsza historia przyciąga tysiące turystów, w tym i z kraju przodków. Zasady losowania zwycięzcy są takie same jak i zawsze. Jak zawsze biorę do rąk plastikowy kontener, w którym zamieszczone nazwiska osób, które udzielili poprawnej odpowiedzi w naszym konkursie. Starannie go wymieszam, odstawiam i wyciągam jedną z karteczek. Otwieram i czytam. Walentyna Czumaczenko. Gratulujemy serdecznie pani Walentynie wygranej w 16. edycji konkursu Zgadnij, gdzie to jest. Wspaniałe nagrody ufundowane przez Konsulat Generalny Rzeczypospolitej Polskiej już czekają na Was. Zapraszamy wszystkich naszych widzów oraz czytelników do wzięcia udziału w następnych naszych konkursach. Wszystkie poprzednie losowania można oglądać na stronie internetowej slowopolska.org. Następne zadanie, na którym, uwaga, są przedstawione welbludy z Podola, znajduje się na tym zdjęciu. Prosimy zgadnąć, gdzie to jest, i wysłać wasze odpowiedzi na adres mailowy spolskie@gmail.com. Wszystkiego najlepszego w 2014 roku życzę Wam cała nasza redakcja. Szczęścia, zdrowia, pomyślności, możliwości swobodnie mówić po polsku i wyrażać swoje poglądy. Do widzenia za miesiąc.